Siemaneczko, jestem Łukasz, dzisiaj zagramy sobie w Bedwarsy, bo dawno sobie nic nie wrzucałem, dlatego zagramy sobie w Bedwarsy. No i co? I mam nadzieję, że dacie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, tak na zachętę, żeby wrócić przynajmniej, żeby chociaż, nie wiem, 2 albo 3 razy w tygodniu pojawiały się filmiki. Mam nadzieję, że jak tak mówię, to tak będzie, a nie, że mówię tak, a potem przez, nie wiem, 2 miesiące nie mam filmików, bo tak zazwyczaj się dzieje. No dobra, zagramy sobie dzisiaj tak na chillu w Bedwarsy. Mam taki cel, żeby zrobić przynajmniej tak może z 2 winy albo jeden, zobaczymy, jak się wyrobimy. Dobra, jesteśmy u czerwonego, który mnie prawie zabił, ale na szczęście ja go zabiłem. Tylko teraz będzie ciężko go wyjaśnić. O. No właśnie, tak myślałem, że tak to się skończy. Dobra. Jeszcze raz sobie go podjedziemy. Ma żelazny miecz, dlatego może być ciężko. Ale dobra, daliśmy radę, let's go. Widzowie, w ogóle jakaś tutaj dziwna akcja się dzieje, bo różowy napisał żółty proszę chodź na mida, a żółty napisał idę i nie wiem, co się dzieje. Czy oni mają jakiegoś soja, czy co? Ale mam nadzieję, że nie mają soja, bo będzie trochę ciężko, jak będą mieli. O nie! Kidosie. Nie, proszę. No i mnie zabił. Nie wiem, ciekawe, czy nie mają soja, czy nie. Wow! Jakiego ja mam farta! Ja się boję, że ja tu spadnę, bo tu jest tyle dziur, że ja nie mogę. Co oni robią? Ty, no oni mają soja, no halo, co to ma być? Okej, nawet mnie nie dotknął. No ale co to ma być? Ja się nie godzę na takie coś. No co ty robisz, człowieku? Nie, dobra. No aha! Co? No! Co oni robią? Oni są naprawdę debilami. Lecisz. No ale żeś poleciał. No ale co ty robisz?
No ale co to jest? No ja nie wiem. Nie chce mi się grać na tym gównie. No nie chce mi się grać! Zostaw! Aaaa! Lecisz, nobie. Ja nie wiem, co tu jest, ja nie wiem, no. Muszę ich zmasakrować, żeby dostali karmę. Różowy jest tam, czyli dobra. Widzowie, robimy tajna akcja pod tytułem Masakracja. Rozumiecie tą powagę tej sytuacji? Idziemy ich zniszczyć. Robimy teraz skok. O kur... No to nie wiem, czy zrobimy masakrację, bo nie wiem, czy mi się to uda. Oni coś tam piszą, mam wyrąbane w to. I tak już mnie zdenerwowali. O! No ale co to jest, że oni mnie we dwóch gonią? Kajdosy. No. Mega, ja nie wiem, no! Ja nie wiem, widzowie, co tu się dzieje. Ja dawno nie widziałem, teraz mówię tak serio, dawno nie widziałem, żeby ktoś na Coxcrafcie się teamował. Naprawdę to trzeba być naprawdę jakimś dzieciaczkiem 9-letnim, co 24/7 siedzi przed komputerkiem i nawala w te klocki, żeby się sojować na Bedwars, tak naprawdę. Nie róbcie tak, proszę. Dobra, mamy tutaj oponenta, który poleciał. Idziemy teraz. Zniszczmy łóżeczko. No, ale mnie denerwuje to, że nie mogę go bić, ale takiemu... Aha, jeszcze, no nie, no. Chłopie, co ty robisz? Przecież i tak ty wiesz, że przegrasz. Co ty robisz, no. Bez dotykania mnie nawet zginiesz. Ja! Dobra, widzowie, ja nie powiem, ja się troszkę wkurzyłem, bo on był przeciętnym graczem. Zgodzicie się chyba ze mną, że to nie był najlepszy gracz. I chłop mnie zdzielił jak, nie wiem, jak pudzia na rybę. No i poleciałem po prostu, jak, nie wiem, jak karpik na dno Oceanu Atlantyckiego. Jak to się mówi? Atlantyckiego. O! No, już rozumiecie to. Elo. Ja! Dobra, teraz musimy ich rozjechać, bo nie wiem. Zdenerwowałem się już bardzo na tą grę. Nie grałem w Bedwarsy tyle czasu i takie niespodzianki tutaj się dzieją. Boże. Okej. Okej. O kurde. Siema, kolego. Aha.
Bruch! Nie, dobra, za to ci ich wyjaśniam. Kto tak pisze? <laughs> Jak karpik! Ja niebieski taki kozak, że nawet łóżka sobie nie zabudował. No co ty robisz, chłopie? Roberto! Ty tam ich, nie wiem, się uspokój, a nie. Jakieś zagrywki specjalisty Maćka robisz. Dobra. Po łóżeczku. Teraz tylko trzeba wyjaśnić go. Będzie elegancko.
No, elegancko.
Ty, skąd tu się biały wziął, ty? Co się... Boże, nie wiem. Jakiś, nie wiem, kaskader się tu znalazł.
To jest dobra rzecz. Hu, hu, hu.
Dobra. Aha, my nawet nie mam seta. A to mega mądrze zrobiłem. A dobra, on ma łóżko, ja nie mam, dlatego jak zrobię zagrywkę chudego byka, to zrobię tak. Oj, i zrobię klacza i go zrzucę i zrobię mu monkey piece i teraz zrobię beda. Kurde, prawie mi wyszło. Dobra, nie, nie, nie. Ja pierdzielę, ale żebym zrobił Mariandę. Marianda! Dobra, widzowie, to jest ostatnia próba, bo nie, mi się już nie chce. Ja chłopa biję, a tam on stoi se w tym villagerku i chilluje bombę na, nie wiem, na Hawajach. Boże, no nie wiem, nie chce mi się. Dobra. Młody pupi. Pozdrawiam, jeśli to oglądasz, przyjacielu. Nie! Dobra, jakbyś mnie zabił, to bym cię nie pozdrawiał, ale pozdrawiam. Bo mnie nie zabiłeś. Zrobimy sobie skok. Super. Zniszczymy łóżeczko. Kupimy sobie mieczyk, kupimy sobie fireballa, wełnę i idziemy go zniszczyć. Ty, no ja... Amorek, Niewidek oraz... Nie. Niewidek oraz Marcela 5-1 zostali parą. Boże, jakie tu się dzieją bajery w Minecrafcie. Mordo. Nie, jak ty mnie zabijesz, to... Nie, dobra. Bym mu przybił piątkę w GTA, jakby mnie zabił.
Trochę mnie poniosło, widzowie, ale będzie ostrzeżenie. Ten, przed tym jak się wydrę, bo może trochę zaspoileruję, że będzie darcie mordy, ale chociaż dbam o wasze uszy, dlatego musicie to docenić łapeczką w górę. Że ja dbam o was, najlepsi widzowie. No troszkę się tego fireballa wystraszyłem, bo jak to takie coś było. Niszczyłem łóżko, odwróciłem się dosłownie i widziałem fireballa już dosłownie przy mojej mordzie. Tak to wyglądało. Mordo, gdzie ty uciekasz? Ty no! Skubany się ten sklaczował! <laughs> No to chyba się nie sklaczował jednak. Dobra, musimy ich No nie wiem. Kto tak gra? Ten odcinek pewnie u was będzie, u mnie trwa już 20 minut prawie. U was będzie pewnie trwał z... Ty! Niewidek oraz Marcela rozwinęli swój związek do statusu zakochani, poziom drugi. Ty no jakieś poziomy ma się tu związku, Boże. Jakie tutaj dzieją się na tym Coxcrafcie rzeczy. To ja nie wiem. Mordo. Dobra. Challenge, walimy go z łapki. Oczywiście ty... Ej. Proszę. Proszę! Dobra, poleciał. Jeśli to oglądasz, to przepraszam cię bardzo. Dzik, dzik. To było eksperyment na biologię, jak coś, dlatego sorry. Bum. Ty! Ty, no ja! Mordo. No, debil. Znaczy... No, co on robi? Ninja jakiś, nie wiem. Kung Fu Panda się znalazł. Mordo. Ty ogarniasz, co się dzieje? Bang. Nie, to jest banga. GG. No i super, i wygraliśmy giereczkę, taki u nas cel. Widzimy się w kolejnym odcinku, może będzie jutro, może będzie za 2 miesiące, kto wie. Siema.